Witam wszystkich, z tej strony Kostek. W dzisiejszym odcinku będziemy po prostu robić zwykły survival na Minecrafcie. I naszym zadaniem to będzie znalezienie diamentów. Więc, kurde, Minecraft, mam brak odpowiedzi. O. Dobra, oczywiście Game Mode Survival, zero cheatów. Jak to jest? Dobrze. No, zero cheatów. Po prostu, no normalny odcinek, w którym musimy znaleźć diamenty. Razem nie będę sobie robił bekę z survivalu. Ale zmieniłem ogólnie znowu skina. Ocencie go, bo zrobiłem sobie go. Znaczy, znalazłem na necie tego kolorowego skina, ale sobie go trochę przerobiłem. I dodałem taką czapeczkę. Sorki, jak mnie nie było słychać, bo coś mam z studio, nie tak. Ale ogólnie, jak już nie słyszeliście, to powiem jeszcze raz. Zrobiłem sobie taką czapeczkę u góry z napisem K i ogólnie mam takiego skinka z neta. No kolor był ogólnie z neta, a czapeczkę sam sobie zrobiłem. Już wam pokazuję, jak ten skinek wygląda. Aha! W wiosce się zrespiłem. Tak wygląda skinek, tylko nie będę w stanie czekać, bo jak ja nawet zreloadować chyba tej mapy nie mogę. Aha. Bo będę miał takie lagi, że przysięgam, mój komputer zaraz wybuchnie. Oj, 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 oj. Mogę chodzić? Nie mogę chodzić. Dobra. Ale lagi. Co tu się dzieje? Czekajmy chwilę, żeby chunki się załadowały. I miałem wam pokazać skinka. Patrzcie, tutaj u góry mam takie K. Jak K. I ogólnie takie cieniowanie tutaj sobie kolorek znalazłem sobie na necie. In się stronka nazywa, tylko to mogą być nieodpowiednie rzeczy. Mamy złe. Dobra, ale ja sobie tylko szukałem skinka. Ogólnie zespełniliśmy się w wiosce. Najpierw sobie zlutuję, później może sobie zrobię jakieś toalety.
Skrzynka. Dobra, chleb i patyk. Kurde, a lagi i... Widzowie, się staram zrobić dla was najlepszy content, jaki mogę. Ale ja nie jestem najlepszy w montowaniu. W ogóle nie umiem montować. No, ale zawsze było moje marzenie, żeby zostać jakimś youtuberem czy coś, więc może proszę, niech ten filmik się jakoś wybije czy coś. Ale lagi. Dobra, będziemy sobie powolutku chodzić. Więc nic nie ma ciekawego. O, w sumie łóżko sobie zrobimy. Czemu to jest beczka? Jeszcze nie widziałem beczki, ale ona jest pusta. Czy nie widziałem beczki? No widziałem beczkę, ale w takiej wiosce nigdy... Sporo trochę tych beczek, ale one są puste. No. Znajdźmy jakiś domek ogólnie z lutem i pójdziemy sobie zbierać drewienko. Ale przepraszam was widzowie za te lagi. Ale bardzo dużo chleba. Oj, oj, oj. O, taki piecyk. Ej, jak działa ten piec? To jest moje pytanie. Bo jeszcze nigdy go nie montowałem. Dobra, kurde, nie będę w sumie zamulał, bo to już jakieś 4 minuty trwa. Po prostu zbierzmy drewno i kopmy się pod siebie, żeby znaleźć diamenty. Bo nie chcę przedłużać. To nie jest żaden speedrun, to jest po prostu taki odcineczek, który musimy znaleźć diaksy. Aha, czekajcie, bo mi się włączyło. Ja nienawidzę, jak mi się tu włącza. Jak nienawidzisz, jak ci się włączają klawisze trwałe, napisz hashtag klawisze trwałe. Tu może przypnę i dam serduszko, bo w ogóle nikt nie komentuje moich filmików. Co ja zrobiłem? Dobra. Co? Nie! Jeju! Zamiast kilofów skraftowałem to. Dobra, to też nam się w sumie przyda. Jak na razie zejdę sobie do jakiejś kopalni. Zbiorę żelazo. Zbiorę żelazo i będziemy się kopać. O, no to tutaj pan Mietek nam pomoże w tym. Zdzicha.
1, 2, 3. Zipu. Come on. Sklepię ci tą moją drabinę taką. 13 kilo drabiny. Ile ona zadaje damage? 7, to jest pięknie. Diamentowe na szczęście nie dużo różnicy. 4 dropnął. Fajnie. Fajnie, fajnie. Dobrze. Robimy oczywiście sobie kilofik. No i zaraz będziemy mogli się... A dobra, przy okazji sobie zrobię łopatę. Wszelki wypadek, jakby, nie wiem, był jakiś gravel, byśmy mieli trochę problem ze skopaniem go. Ej, ale nigdy jeszcze nie miałem takiego spawnu, że totalnie w wiosce zrespiłem. Ostatnio mam jakiś dobry spawn. Jak sami widzicie, ja robiłem dopiero świat. Więc to nie jest oszukane. Dobra. Pójdę sobie po kobla. A to już mi to dobra. Dobra. Idziemy sobie po kobla. Albo wkopię się po prostu pod siebie. O, kurde. Kurde, mnie to wnerwia. Sobie miecze. Kurde, jak mnie to wnerwia. Dobra. Siup, siup. Robimy sobie siekier. A mogę... Jezu, jak jestem głupi, mogłem sobie tarczę zrobić. W ogóle nie pomyślałem, kurde. O, ale idealnie mi starczyło. Jeszcze na piecyk. Dobra. Znajdziemy sobie żelazo, to będziemy coś robić. Albo w sumie wrócę się tam, bo zapomniałem jednej rzeczy. Bardzo ważnej rzeczy. Ale nie, to chciałem postawić to. Idziemy. Widzowie, piszcie, czy chcielibyście odcinki z Mateuszem, to może ja go jakoś namówię. Bo ogólnie ostatnio chyba z nim nagrywam. Dlaczego? Mateusz, jak to widzisz, nagrywałem odcinek. Widzowie, piszcie w komentarzach, jakie odcinki byście chcieli, tego typu odcinki byście chcieli. Na przykład, czy takie odcinki, tego typu odcinki, które ja właśnie teraz robię, czyli na przykład no, jakieś challenge albo coś, czy znaleźć diamenty. Dobra. Oczywiście sobie wezmę tutaj. Siup. Tekstur pack jest trochę zepsuty. Wejdziemy sobie na niższy level. Już tam.
A w sumie nie wiem, czy mi starczy. Pewnie umrę, zanim ja w ogóle znajdę te diaksy. Bo kopanie się pod siebie, jak sami wiecie, to nie jest zbyt dobra taktyka. Prawdopodobnie mi się kilof zniszczy. O, żelazo, żelazo. Let's go, let's go, let's go. O, jeszcze tyle jest. Let's go, let's go, let's go, let's go. O, dobra. Dobra, no. Mamy węgla bardzo dużo. Sobie zrobię tak. No i w tym momencie właśnie sobie robię. Lecimy na spodenki i na tarczę, bo tarcza mi się mega przyda. Nie mam drewna. Dobra, wrócę się. Będę się wracał po drewno. Zanim tutaj się ten... Ja się wrócę po drewienko, bo przyda mi się drewno. A ja w ogóle mogę iść spać? Tak się zastanawiam, czy jest już noc. Nie. A zaraz chyba będzie. Dobra, to łóżko. Siup, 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 siup. Siup, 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 siup. Siup, siup. Siup, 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 siup. Drewienko, drewienko, drewienko. Potrzebujecie bardzo, ale to bardzo dużo. To jest ten. Za niedługo święto, widzowie. Co byście chcieli na święta? Piszcie. Bo nawet wątpię w to, że w ogóle ktoś napisze. No ale trzeba wierzyć, trzeba wierzyć. Tak mi zawsze mówił tato. Dobra, nie było tego wody. Ale fakt. A czekajcie, ja to sobie jeszcze bardziej rozwalam ten kilof teraz. Dobra, tam już pewnie się żelazo przepaliło.
Jeszcze się nie przekopałem. Dobra, już się przekopałem. Nie gadajcie, że ja zgubiłem moje żelazo. Będzie słabo, jak się okaże, że zgubiłem. O, tam to jest, dobra. Ja już myślałem, że to jeszcze tak daleko się przekopałem. No co jest? O kurde. Gdzie to jest, widzowie? Siup. Gdzie to? Tu, ale to był piec. A jeszcze w dół? Chyba tak. No jeszcze, jeszcze. No nie. O, dobra. Jezu, już się wystraszyłem. Zgubiłem. Dobrze, craftuję sobie tarczę. Teraz mam już ciul dużo drewna. Craftujemy sobie tarczę. I skraftuję sobie w sumie jeszcze jeden kilof. Zrobię tako. W sumie nie opłaca mi się robić spodenek. Zrobię sobie kilof i siekierkę. Czy kilof na zapas. Siekierę. Siup. Czekajcie, mi się... Bo myślałem, że mi się dźwięk wyłączył. Weźmiemy sobie ten. I jeszcze raz w dół, i w dół, i w dół, i w dół. I w dół. Nie no, ja tam crafting zostawiłem, no ja jestem debilem. Obydwa rzeczy zostawiłem. Debil. Dobra, widzowie, teraz zrobię tak. Siup, skraftujemy sobie. Wszystkie patyki zmarnowałem. No i dobra, możemy się kopać. Sorry, sorry, bardzo przepraszam. Już jestem na Dripstone. Dobra, już jestem mega daleko. To mogę się już chyba zacząć kopać przed siebie. Taki klasyczny po prostu mining sobie zrobimy.
Miejmy nadzieję, że znajdziemy jakiegoś cave'a albo coś. Gdybym mógł tylko pobrać Fullbrighta, który by działał. Bo nie ma żadnych Fullbrightów, które by działały. Ej, weźcie, dajcie mi jakiegoś linka do stronki, z której mógł sobie szukać Fullbrightów. Bo bardzo by mi się przydał Fullbright. Nie musiałbym. No, kilof mi się rozpierdzielił. Dobra. Dobra, wiecie co? Ja sobie chyba pójdę trochę do góry. Pamiętam, czy z tą Dripstone strasznie mi się... To się nazywa... A nie, to jest Deep Slate, Jezu, Dripstone, co ja gadam? Ja mam takie, kurde, co... Ej, jak to się nazywało? Kurde. Sorry, widzowie, za błąd. Ale tym poziomie sobie będziemy po prostu kopać. Kurde, jak to się sprawdzało? Który to poziom? Kurde. Szósty blok. Ja podobno na 16. bloku się chyba szuka diaksów. Ale o co chodzi? Bo ci już teoretycznie mogę iść spać. No, mogę. Ja sorry widzowie, jestem taki głupi, że nie umiem kurde, zobaczyć, gdzie jest. Dobra, ciul z tym. Włączamy, to będziemy tak po prostu z dupy szukać diaksów. Kopać się przed siebie. Tyle. Albo użyję taktyki, którą Gilatis używał, pamiętam na odcinkach. Że się kopiemy tak w trzy strony. I siup, siup, siup. Teraz siup, siup, siup. Dobra, tu już byłem. O, żelazo. Dobra, zawsze się przyda.
Od razu koło bloku miedzi. Tak mi się jeszcze nie zdarzyło. Jest tu coś jeszcze? Nie. Dobra, i teraz tu. Siup, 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 siup. Nie. Nic. Siup, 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 siup. Więc siup, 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 siup. Dobra, i tutaj będę po prostu już zostanę sobie na tym. O, tu już byłem. Węgiel mega się przyda. Siup, siup, hopa. Widzę jakąś dziurkę. O nie, tu też byłem. O, żelazo. Kurde, gdyby to był challenge, żeby znaleźć jakiegoś, żeby zrobić full, kurde, żelaznego seta, to już bym to wygrał. No please, diaksy. Please. Diamond, please. O. No proszę, no. Come on. Come on. Nie jestem dobry w takie rzeczy. Dobra, jeszcze 2 minuty. Jak nie znajdę diaksów w 2 minuty, to przysięgam, włączę tego X-raya. A znaczy co? A jaka była taktyka? Ile bloków się trzeba było skopać pod siebie, żeby diaksy znaleźć? Już mam deepslate. Come on, diamonds. Widzowie, wy nic nie widzicie, dobra? Czekajcie, bo mam lagi. Lagi mam i mi się chunki nie wczytują. Znaczy bloki mi się nie wczytują. Czekajcie, bo mam jakiegoś laga.
Jezu, co się stało? Ej, widzieliście kiedyś już taką sytuację, że tak się dzieje? Jak tak, to kliknij lajka. Dobra, to było na znalezieniu diaksów. O, dużo. W każdym razie tu mega dużo. Co tam jest? Dobra, uznajmy, że wygrałem challenge. Kliknij lajka.